Witam serdecznie. Postanowiłem zrobić sobie zupę. Zobaczyłem taką oto reklamę. Zupa krem z dyni według przepisu Ewy Wachowicz. No tak się zastanawiałem, co może być w takiej zupie, ponieważ każda zupa ma jakiś wywar i dodatek, który nazywa tę zupę. Wywar może być mięsny, może być jarzynowy, może być mięsno-jarzynowy, albo tam jeszcze jakiś. No i dodatek, czyli to będzie, co takiego Ewa Wachowicz włoży do tej zupy, żeby to był jej przepis. No i zobaczmy. I tak się czytam. Czym tkwi sekret nienagannej sylwetki Ewy Wachowicz? Tu się od razu zastanawiam, co ma sylwetka Ewy Wachowicz do ich, do jej umiejętności kulinarnych. No, czy, czy sylwetka jest nienaganna, to jest kwestia gustu. Kto lubi anorektyczki, to mu się Ewa Wachowicz nie podoba. No, wygląda ładna, uśmiechnięta, zadowolona. A czy to jest nienaganna sylwetka? To jest kwestia gustu i przyjętych założeń teoretycznych. Jedź, lećmy dalej. W czym tkwi sekret? Co to ma? Z pewnością w lekkich, odżywczych zupach. No to przepraszam bardzo, ale to dziecko w przedszkolu powie to lepiej. Nie wiem, o co chodzi. Była Miss Polonia. A co to znaczy była? Że była Miss Polonia? No była. No i co? Wybrano ją. Wybrano ją. Ja też byłem mistrz przedszkola. Mam taki jak w takim stroju przebrany za muchomor, czy nie, za królika. Młoteczkiem walę, coś śpiewam. Wtedy jeszcze nikt nie, był, nie protestował przeciwko mojemu śpiewowi. Podobno ładnie wtedy śpiewałem. Co to ma do rzeczy, że była Miss Polonia, ceni sobie czas. No i co, co to ma do rzeczy? No to zrob, trzeba kupić zupę chińską z torebki, zalać wodą i będzie, albo w ogóle kupić gotową, tylko podgrzać. Wtedy się czas najlepiej zaoszczędzi. Tu widzimy taką zupę, widzimy pestki z dyni. To wygląda na pestki ze słonecznika. Tu jakiś suchar, czy jakaś bułeczka. No i łyżeczka uśmiechnięta, jeszcze nie spróbowała. Ciekawe, czy byłaby takie uśmiechnięta po spróbowaniu. Miska nie za gorąca, spokojnie trzyma rączką. Sta- stawia na dania szybkie i łatwe w przygotowaniu. To to już skoment. Zupa krem z dyni według przepisu Ewy Wachowicz to rozgrzewająca i prosta potrawa na obiad lub kolację dla całej rodziny. No raczej taką zupą krem to się na obiad nie nadaje, to może być jako zupa na obiad albo przystawka do kolacji, no ale zostawmy to, zależy co kto lubi. Składniki.
jeden i pół i jeden pięćdziesiąty kilograma dyni. Tu nagle przechodzimy w gramy. pięćset gramów ziemniaków. Tu zwracam uwagę na te ziemniaki, że one też mają być dodane do tej zupy. sto pięćdziesiąt gramów boczku wędzonego surowego. Tu widzę, że widzimy, jest niejednolitość mian. Tu są kilogramy, tu są gramy, no ale lecimy dalej. Jedna cebula. Mała, duża, średnia, słodka, czerwona, nie wiadomo jaka. Także tu znowu mamy olbrzymią dowolność. pięćset gramów mąki pszennej, pół kilograma mąki pszennej do zupy z dyni. Oj, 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 oj. <laughs> I to jest najlepsze. dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody ciepłej. To mi się bardzo podoba, te dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody ciepłej, bo jak kiedyś urodziła mi się córka i po tygodniu żona miała zator w piersi, musiała iść do szpitala. Ja się przed córką przez tydzień opiekowałem i tam robiłem mnóstwo głupot i błędów. I w pewnym momencie żona stwierdziła, że dziecko ma rozwolnienie, trzeba ugotować marchwiankę. I wziąłem właśnie taki przepis. Ugotowałem marchwiankę w dwustu mililitrach wody. Zanim się obejrzałem, plasterki marchwianki się były spalone, ponieważ dwieście mililitrów wody błyskawicznie wyparowało. No więc tu pewnie będziemy ważyć po trzy, trzy łyżki oleju. Jakiego oleju? Olejów u nas dostatek. Słonecznikowy, rzepakowy, ziaren tam czegoś. Majeranek do smaku. Ile tego majeranku? Sól i pieprz. Ile tej soli pieprzu? Olej do smażenia. A do czego był ten olej? A te trzy łyżki oleju do czego były, jak nie do smażenia? I co będziemy smażyć? No prawdopodobnie będzie patelnia. No i tutaj już mamy wszystko przygotowane. Półtora kilograma dyni kupiliśmy. Idziemy dalej. Jest przygotowanie. Dynię ostrożnie rozkrój. No, trzeba uważać, bo dynia nie kroi się dobrze. Ja wiem, można palec sobie przyciąć. I usuń pestki. No bardzo proste. Odetnij kilogramowy kawałek i obierz ze skóry. I teraz kilogramowy to trzeba chyba zważyć przed y, tymi, y, po usunięciu pestek, a następnie ocenić, ułożyć proporcje, czy to będzie dwie trzecie, żeby, nie, musi być więcej niż dwie trzecie, jeżeli ma ważyć kilogram, a już nie ma półtora kilograma. Czyli jakieś cztery piąte. Cztery piąte. No, Cztery piąte, no, no zobaczmy. Odetnij kilogramowy kawałek i obyj ze skóry. No skórę trzeba obrać, to jasne. Dynię można także uprzednio podpiec w piekarniku. Po co? Chyba trzeba było podpiec w piekarniku przed odcięciem i odbieraniem ze skóry. No ale to, to taka rada małego Kazia. Aby łatwiej było wydrążyć miąższ i pozbyć się skórki. Aha. Można nóż naostrzyć i powoli go prowadzić. A może mieć taki nóż specjalny. Dobra. Zrobiliśmy. W garnku, w którym będzie się gotowała zupa. W garnku, w którym się będzie gotowała zupa. A to zupę można gotować nie w garnku. Chyba chodzi o to, żeby tekst był dłuższy. No, czytamy w garnku. Rozgrzej łyżkę masła. Jakiego masła? Nie, nie kupiłem masła. Były trzy łyżki oleju, olej do smażenia, masła nie było. Jakiego masła? osiemdziesięcioprocentowego? Jakiego masła? Łyżkę. Jaką łyżkę? Łyżkę chyba dużą, stołową. Płaską czy wypukłą? <coughs> Przepraszam, jak płaską chyba trzeba odciąć i wyrównać. Po chwili. Po chwili od rozgrzania, czy po chwili od rozgrzewania? Po chwili wrzuć obraną i posiekaną drobno cebulę. No ale to przecież trzeba, to cebulę to trzeba było wcześniej posiekać. No to, to, to mi się przypali to. Ile ta? Jedną cebulę. Jedną cebulę. Też nie wiemy jaką cebulę. No dobra. Dobrze, że cukrową. Będzie słodkie. I przeciśnięty przez praskę czosnek. Co to jest praska? Ja wiem, moja żona takie ma. A gdzie to jest czosnek? Czosnku nie kupiłem. Nie mam czosnku. Skąd wziąć czosnek? Ajajajaj. No jak to można zrobić? No nie ma czosnku. Chcę wziąć czosnek. Dodaj pokrojoną w kostkę w dynię. No to jeszcze nie pokroiłem. Znowu kroję, znowu mi się to przypala. Dalej. I zalej bulionem. Czym? Czym? No nie mamy bulionu. Skąd ten bulion wziąć? Jaki bulion? Taki w kostce rozpuszczany? Czy z kostek Maggiego? Czy wegański? Czy wegetariański? Czy Jarosza? Czy z, mę- z mięsa żytniego, z mięsa wołowego, wieprzowego? Ajajajajajajaj. Jaki znowu bulion? Nie mam bulionu. Gotuj około trzydziestu minut. No, Ewuś, trzydzieści minut to to nie będzie szybka zupka. Już czynności dodatkowe i trzydzieści minut.
To nie będzie danie szybkie. Uuu, Ewuś. Coś, Ewuś, nie tak. Czytamy dalej. A na jakim gazie? Na małym czy na dużym? Dusić czy pod przykrywką? No, gotować to chyba w temperaturze, kiedy te bąbelki już chodzą. No żeby... No dobra, załóżmy, udało się. Po czym zmiksuj. Co to znaczy zmiksuj? Zmiksuj, zmieszaj. Z czym to zmieszać? Z czym to zmieszać? Miksować to znaczy mieszać. A może rozdrobnić? Ojejku, na rozdrobnienie mamy inne angielskie słowo, ja go nie, nie pamiętam, za trudne dla mnie. Dopraw solą. No to przed zmieszaniem, przed zmiksowaniem dopraw solą. Sól była. Ile tej soli? Ile soli? Dopraw zupę z... A to już jest zupa. Czarnym pieprzem i gałką muszkatułową. Aj, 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 aj. A tu nie był czarny pieprz. Tu nie był czarny pieprz, tylko był zwykły pieprz. Biały. No i... A gałki muszkatułowej nie mam znowu, bo nie mam w przepisie. Skąd mam wziąć gałkę muszkatułową? Ojej, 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 co ja mam z tym zrobić? A dlaczego? Na koniec. Co znaczy na koniec? Jak wyłączę gaz, czy jak się jeszcze gotuje? Wlej do wywaru. No to to jest wywar czy zupa? Ludzie, ja zwaruję. Czym się różni wywar od bulionu? Wlej do wywaru, wlej do wywaru zahartowaną śmietanę. Jaką znowu śmietanę? Tu nie było śmietany. Nie było śmietany. Jaką śmietanę? Ile procentową? osiemnaście, trzydzieści sześć, mniej. Czy może być z piątnicy? Ojej. Wymieszaj i zagotuj. Czym wymieszaj? A nie miksować już? Co to jest zahartowana śmietana? Nie wiem, no. Autentycznie nie wiem, ja się mogę wygłupiać przy tym tekście, ale co to jest zahartowana śmietana, to nie ma. Czytałem kiedyś taką, taki podręcznik, jak hartowała się stal, ale śmietana, żeby się hartowała. Lecim dalej. I zagotuj. Jeszcze raz. A, no bo to, to zahartowana śmietana chyba zimna musiała być. Wylewaj zupę. Dlaczego zupa ma być wylewana, a nie wlewana, a nie nalewana? Może zupę się wlewa albo nalewa do talerzy. Udekoruj podprażonymi na suchej patelni pestkami.
Co to jest sucha patelnia bez tłuszczu? To po co te oleje? Jakimi pestkami? Tu są na obrazku pestki tymi z dyni, czy, czy innymi, czy ze słonecznika. Oj, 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 oj. I suszonymi ziołami. Jakimi ziołami? Tu nie było ziół. Ziół mam taką książkę, dostałem o ziołach, tam tych ziół jest ponad sto. Jakimi ziołami? Ile tych ziół? To te zioła pływają? Nie wiadomo. No lecim dalej. Ewa Wachowicz proponuje zwieńczenie. A finis coronat opus. Koniec wieńczy dzieło. Zwieńczenie zupy także kilkoma kroplami oleju z pestek z dyni? Nie ma tu oleju z pestek z dyni, który ma lekko orzechowy smak i świetnie podkręca smak potraw. Znaczy podkręca. Podkręca to jakaś metafora znowu. A prosto, a dobrze, a co z ziemniakami? A co z, z resztą trzydzieści czterdzieści tego dyni? A co z boczkiem? A po co kil, pół kilograma mąki pszennej? A co z tą ciepłą wodą? A trzy łyżki oleju? A co z majerankiem? Ojej, co ja mam z tym zrobić? Kochani, jak widzicie, uspokajam się powoli. I to jest ten, o, cudowna Ewa Wachowicz, nienaganna sylwetka, jada lekkie, odżywcze zupy, robi je szybciutko, ceni sobie czas. Dania szybkie, łatwe w przygotowaniu. No to nie, to, tego dania ja nie mogę zrobić według tego przepisu, więc chyba unikalność tego przepisu, no bo jeżeli Ewa Wachowicz pokazuje swój przepis na zupę z dyni, powinno być w nim coś unikalnego, innego niż we wszystkich innych przepisach. Bo inaczej to byłby plagiat, więc na pewno tak nie jest. A tej zupy zrobić nie można. No nie można. Nijak nie można. I dlatego Ewa Wachowicz zmarnowała mój czas, wyrzuciłem pieniądze. Już nie mówiąc o tym, co mi się tam przypaliło, czyszczenie patelni. A co powie żona, jak wróci z ciepłych krajów? A nawet nie chcę myśleć.